I witam Was serdecznie, kochani. Już jestem tutaj, są po prawej stronie moje ubrania, bo będę robił segregację w szafach. Będę między jedną szafą a drugą szafą robił taką analizę. A tu natomiast jest dosłownie pierwszy raz użyty wózek na towar, który przywiozłem. To dokładnie akumulatory są tu przywiezione i osprzęt oświetlający, ta lampa, która widzi w podczerwieni. Tylko co do lampy, która widzi w podczerwieni, będę musiał poczekać oczywiście, aż się trochę ściemni, bo będę musiał ją ustawić tak, żeby ona dobrze oświetlała te rejony, które są ciemne. No. No dobra, zaraz pokażę, za sekundkę. No, zapomniałam tych błotników tu przytwierdzić, ale praktycznie nie pada deszcz. Te błotniki tak bardzo nie są potrzebne, ale może jedynie jako ozdoba. Lepiej będzie wyglądało z błotnikami <laughs> wózek. No dobra. No to tu mamy te akumulatory Grace'a. To są akumulatory oczywiście takie na zapas, to znaczy jak się wyczerpią akumulatory, które się znajdują w UPS-ie, to wtedy będą te akumulatory. O, dokładnie tu. No. Tam obecnie rok temu zmieniałem w połowie lipca, po 5 latach. No, te akumulatory, które kupiłem teraz, mogą wytrzymać drugie tyle. No. Do mniejszego UPS-a nie kupowałem akumulatora, bo on ma dopiero zaledwie rok czasu. No i był tylko używany praktycznie 3 miesiące. To on sobie tak po prostu czeka na swój czas. No. A tu już od roku pracują akumulatory. Jest cool. No. No i tak. Są 4 sztuki. Teraz te rezerwowe akumulatorki raz na miesiąc będę podłączał do nich wiatrak 12-woltowy.
O, na jakąś godzinkę, ja wiem, na jakieś, no jakieś, ja wiem, może 10 minut, 15. No i po tych 15 minutach będę, kochani, po prostu go ładował. Już automat będzie wiedział, ile naładować i tak dalej, że o tyle jest fajnie. Tylko po prostu należy po upływie jednego miesiąca tak na 15 minut, 10 po prostu wiatraczek podłączyć, żeby troszkę one popracowały, żeby tak nie stały w miejscu, bo szkoda by było. Bo te akumulatory, które tu widzimy, kochani, to dopiero użyję za 4 lata. Bo obecne akumulatory, które są w UPS-ie, one wytrzymają jeszcze 4 lata, bo już jeden rok pracują. No. No i natomiast jeszcze jeden komponent będę kupywał do aparatu Canon. I to byłoby na chwilę obecną chyba wszystko, jeśli chodzi o technologię. Zasoby, które były do uzupełnienia odnośnie technologii, zostały już po prostu uzupełnione. To znaczy rozbudowałem oczywiście tutaj sekcję chłodzenia, zmieniając wiatraki i robiąc tunel taki na górze, jak widać. Natomiast sprzęt do pracy to już jest gotowy, można robić przy układach BGA, różne moduły. Z tym nie ma problemu, bo jestem po prostu w źródle takich modułów PCB. Nie mam z tym problemu żadnego, jeśli chodzi o różnego typu moduły, płytki PCB. Natomiast zasoby serwerowe zostały też uzupełnione. To dokładnie tak, dyski twarde zostały po prostu uzupełnione we wszystkich komputerach, które mają funkcję do wypełnienia serwerowej. Są wszystkie po prostu, można powiedzieć, prawie wszystkie porty wypełnione dyskami, komory. No co do serwera myślałem, czy jeszcze go bardziej nie rozszerzyć niż jest, ale no jest naprawdę ekstra rozszerzony. W tamtym roku właśnie otrzymał serwer świetne rozszerzenie z firmy Dell. I to wyobraźcie sobie, że to rozszerzenie, które jest, jest z wieczystą gwarancją firmową. Jest oczywiście obsługa w razie gdybym na przykład czegoś tam nie umiał z tym rozszerzeniem, to firma Dell się zaoferowała mi po prostu pomóc. No, a że fajne to jest, bardzo fajne.
Mógłbym jeszcze switch światłowodowy kupić, ale pomyślałem sobie i doszłem do wniosku, że te switche, które tu są, które się tu znajdują, bez problemu wystarczają. W serwerowni rozmawiałem na ten temat. Odnośnie transferu przesyłu danych, to te switche służą do łączenia komputerów tych wszystkich, które tu są, i dzielenia mocy obliczeniowej pomiędzy komputerami. To znaczy, można zrobić z tych wszystkich komputerów jeden potężny komputer, że one fizycznie tu jest ich kilka, ale z tych kilku komputerów można zrobić jeden potężny w pracy równoległej. Tak one równolegle pracują, to mogą dzielić się mocą obliczeniową i wtedy jest takie wrażenie, dokładnie fizycznie tak jest, że po prostu z tych komputerów powstaje jeden potężny komputer. Tam karty graficzne są, procesory i można po prostu dzielić moc obliczeniową w ten sposób, że po prostu z tych komputerów powstaje jeden potężny komputer. Że można po prostu tak powiedzieć, że ta szafa jakby była jednym wielkim komputerem. Że jakbym chciał po prostu bardzo dużą ilość mocy obliczeniowej uzyskać, to wtedy te komputery, które się znajdują w szafie, zamieniają się w taki jeden wielki. Tak jakby ta cała szafa była jednym komputerem. No. I jeszcze oprócz tego oczywiście ten komputer też może dołączyć do przesyłu mocy obliczeniowej. No, że po prostu jest idealnie. Można byłoby uruchomić światłowód, ale no nie ma takiej konieczności, skoro już jest idealnie. Świetnie komputery grają w szachy między sobą. To jest coś takiego, jakby komputer po prostu w lustrze grał. Z lustrem. Dokładnie tak to można opisać. Zawsze kończy się remisem. Te same ruchy, to wszystko jest tak samo po prostu, że jeden komputer drugiego komputera nie przechytrzy, bo po prostu te same definicje, te same funkcje występują i dlatego zawsze remis jest. Że jak komputer z komputerem gra w szachy, zawsze jest remis. No, co było niesamowitego, bo te komputery się trochę różnią między mocami obliczeniowymi i kartami graficznymi i procesorami na płytach głównych, ale generalnie wygrywają po prostu remisem. Kończy się zawsze remisem gra w szachy między komputerami. Że jak te komputery grają ze sobą, to zawsze jest remis. To tak jakbym stanął przed lustrem i grał sam ze sobą. No tak to można po prostu ująć.
No, do IBM oczywiście też są dyski twarde. Do IBM-a i do Supermicro. I do komputerów domowych również tak samo. Pamięć jest wszystko, no wszystko jest na tip-top. Mógłbym jeszcze mocniejszy procesor do serwera Supermicro zainstalować, mam. Ale nie ma jeszcze takiej konieczności po prostu. Ten co jest wystarczająco, spokojnie wystarczający jest. No, że jest naprawdę wszystko na tip-top. Że generalnie zasoby zostały po prostu wypełnione już w tym momencie. Tak, bo są rezerwowe akumulatory o jeszcze większej żywotności, to znaczy parametry mają te same, tylko że na dłużej wystarczą. Na 10 lat. No. Cały system monitoringu jest rozbudowany bardzo pięknie. I w rowerze, i tutaj, że jest ekstra. Jest dlatego spokojnie właśnie. Nikt nie wybija szyby płytą chodnikową na klatce. Ani nie gada pod oknem pierdół takich o 3 w nocy. Całkowicie spokojnie się zrobiło dzięki temu, że ten system działa. W każdej chwili władze zawsze mogą mieć połączenie z tym systemem, jak tylko zachodzi potrzeba. Pozdrawiam władze w ogóle. No i natomiast jest bezpiecznie. Natomiast w drugiej kolejności lada dzień będą drzwi pancerne i uaktywnione wszystkie zabezpieczenia. W trzeciej kolejności przewidywane są jeszcze okna nowe. Tutaj będą przewidywane, ale jeszcze na 100% nie wiem, bo nie wiem, czy się wyrobię w tym roku. Ale dzięki temu, że pracuję przy projekcie, jest szansa, że w tym roku się wyrobię ze wszystkim. Mógłbym też kupić panel fotowoltaiczny i na balkonie go zainstalować. To na balkonie na tej ścianie. Jak się wchodzi na balkon, to po prawej stronie jest taka biała ścianka. I tam można go zainstalować z silnikiem po prostu, że tam czujnik, ten panel słoneczny by odchylał bardziej do okna i cofał, że na przykład jak już słońca by nie było, to on wtedy by się automatycznie po prostu przytulał do ściany. A jak słońce wychodzi, to wtedy po prostu się odchyla do ściany w kierunku szyby, która jest wykierowana na dwór. Ale po prostu nie ma problemu. Po prostu powiem wam, że opłaty naprawdę nie stanowią problemu. Mimo temu, że tak się zmienia sytuacja, to dla mnie nie ma naprawdę żadnego problemu.
Na moje potrzeby jest naprawdę wszystko idealnie na tip-top. Wystarczy po prostu właśnie mieć bardzo dobre, otwarte więzi przyjaźni z szefową, z szefem, z całą firmą. No i nie ma problemu, po prostu pracuję nad projektem, jest po prostu na bardzo dużym plusie. Polecam Wam, kochani, właśnie rozszerzać takie więzy przyjaźni z szefami, jak tylko jest to możliwe. Jak tylko jest to możliwe, to starajcie się rozwijać więzi po prostu z szefami, udzielać się w projektach. Można dołączyć do projektu w Microsoft, w Google. Wystarczy się zainteresować tematem i po prostu można po prostu na duży plus wyjść. Przede wszystkim bardzo ważne, kochani, są dobre relacje z szefami w firmach, z szefami, z szefową, w której pracujecie. Jeśli uda Wam się uzyskać bardzo dobre relacje, to będziecie naprawdę na dużym plusie i nie będziecie w ogóle się przejmowali żadnymi podwyżkami. Najważniejsze jest to, kochani, żeby Wam się udało uzyskać jak najlepsze relacje z firmą, w której pracujecie. Jeśli to jest możliwe, to proponuję naprawdę. No i kochani, no to byłoby na tyle. Jeśli chodzi o lampę, to muszę poczekać do wieczora. Do wieczora, żeby ją po prostu ustawić, bo no teraz po prostu, nie wiem, no nie byłoby widać tego promienia, bo to jest dokładnie przy tym świetle, co jest teraz, to nawet jakbym normalny reflektor halogenowy włączył, nie byłoby wielkiej różnicy, bo to jest duże światło słoneczne. No, a jak już będzie wieczorem, jak już będzie ciemno, to wtedy będzie można dopiero zobaczyć ten promień oświetlający w podczerwieni. Ale dopiero właśnie wieczorem. Bo teraz byłoby ciężko go wykalibrować przy oświetleniu dziennym tak jasnym jak dziś. No, że z tym poczekam. Muszę najpierw go wykalibrować. Na spokojnie, na luzie. Za oknem oczywiście, bo tutaj to by się po prostu ten cały blask odbijał od szyby. Ta kamerka, która ma już ten takie diody, 3 diody, 6 diod, to one odbijają się od szyby po prostu. No. Z kolei ta fotopułapka, co tam jest, fotokamera, no też jak włącza się oświetlenie nocne w podczerwieni, to odbijają się po prostu od szyby. I dlatego to nie bardzo się sprawdza w środku, bo szyba robi taki blask. No i dlatego Ten system będzie instalowany za oknem. No. Za oknem zainstaluję tylko tą lampę, która tu jest. O. I ją będę kalibrował właśnie. No. No i to byłoby na tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Teraz właśnie budżet jest realizowany w sensie zabezpieczeń. Zabezpieczeń po prostu domu. Pancerne drzwi i cały pakiet zabezpieczeń. To byłoby na tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Hej, kapa.